Chwała Bogu. Księga Sędziów, drugi rozdział, od 7 wersetu. Lud służył Panu przez wszystkie dni życia Jozuego oraz przez wszystkie dni życia starszych, którzy Jozuego przeżyli, a którzy oglądali wszystkie wielkie dzieła, jakich Pan dokonał dla Izraela. Jozue, syn Nuna, sługa Pana, umarł, licząc 110 lat. Pogrzebano go w obrębie jego dziedzictwa w Timnat Heres, na pogórzu Efraimskim, na północ od góry Gasz. A gdy również całe to pokolenie wymarło i nastało po nich inne pokolenie, które nie znało Pana ani tego, co On uczynił dla Izraela, zaczęli synowie izraelscy czynić zło w oczach Pana i służyli Baalom. Opuścili Pana, Boga ojców swoich, który ich wywiódł z ziemi egipskiej, i chodzili za innymi bogami spośród bogów ludów okolicznych i oddawali im pokłon, drażniąc Pana. Tak opuścili Pana, a służyli Baalom i Asztartom. I dalej trzeci rozdział od 7 wersetu. Synowie izraelscy czynili tedy zło w oczach Pana i zapomnieli o Panu, Bogu swoim, i służyli Baalom i Aszerom. Zapłonął więc gniew Pana na Izraela i zaprzedał ich w rękę Kuszan Riszataima i króla Aram Naharaim. I byli synowie izraelscy w niewoli u Kuszan Riszataima przez 8 lat. Lecz gdy synowie izraelscy wołali do Pana, wzbudził Pan synom izraelskim wybawcę, który ich wyratował, Otniela, syna Kenaza, młodszego brata Kaleba. I zawładnął nim duch pański, więc sądził Izraelu. A gdy wyruszył na wojnę, Pan wydał Kuszan Riszataima, króla Aramu, w jego rękę i zyskał on przewagę nad Kuszan Riszataimem. I zaznała ziemia spokoju przez 40 lat. A gdy umarł Otniel, może dotąd, i zaznała ziemia spokoju przez 40 lat. I tak sobie właśnie myślałem, że w tej Księdze Sędziów jest tak dużo opisane, że oni, jak Jozue umarł i właśnie umarli ci, w sumie Tomek to też mówił, jak umarli ci starsi, całe to pokolenie wymarło i nastało pokolenie, które nie znało Pana, że zaczęli czynić zło w oczach Pana. Potem wołali do Pana, Pan wzbudził im sędziego, który ich wybawiał i ziemia zaznała spokoju. Potem znowu powiedzmy zabrakło tego sędziego. Było tak jakby było tak w kółko, że lata życia sędziego się kończyły i potem znowu synowie izraelscy czynili zło, potem znowu wołali do Pana, Pan znowu wzbudzał wybawcę, znowu mieli spokój i potem wybawca umierał i znowu synowie izraelscy czynili zło i tak w kółko.
Że Izrael miał wtedy spokój, jakby <clears throat> kiedy mieli tego sędziego, który po prostu chodził z Bogiem. A kiedy brakowało takiej osoby, to po prostu Izrael czynił zło. Ja tak sobie właśnie pomyślałem, że ile obozów ja już przeżyłem i czy nie jest tak właśnie, że kiedy jest ten obóz, to jest tak, jak tutaj piszę, że ziemia zaznała spokoju. Tak możemy tutaj być, możemy zaznawać spokoju podczas tego obozu. A potem obóz się kończy i pisze, tak jak i pisze synowie izraelscy, że znowu zaczęli czynić zło. Ja właśnie takie przemyślenia mi przyszły, żeby nie być takim, który w czasie obozu poddaje się Panu, korzysta z obozu i doznaje obecności Boga, a kiedy obóz się kończy, żeby nie pójść znowu w swoje i po prostu, żeby dalej trzymać się Pana, żeby nie być tak jak ten Izrael, który tylko trzymał się Boga, kiedy był ten jakiś człowiek Boży. Ale żeby cały czas właśnie trzymać się Boga, żeby to, co teraz możemy doświadczać, że to, że możemy doświadczać społeczności z Bogiem, żeby cały czas tego doświadczać, nie tylko na obozie. Jeszcze Sędziów 14 rozdział, od pierwszego wersetu. Pewnego razu poszedł Samson do Timny i zobaczył w Timnie kobietę Filistynkę. Gdy przyszedł z powrotem, oznajmił swemu ojcu i matce: widziałem w Timnie kobietę Filistynkę, weźcie mi ją za żonę. Odpowiedzieli mu jego ojciec i matka: czy nie ma kobiet wśród dziewcząt twoich współplemieńców i w całym ludzie naszym, że musisz brać żonę spośród tych nieobrzezańców Filistynów? Lecz Samson odpowiedział swojemu ojcu: weź mi tę, gdyż ona wydaje mi się najodpowiedniejsza. Jak wiemy, Panu Bogu się bardzo nie podobało to, żeby Izrael brał sobie jakieś kobiety obcoplemienne. I tak jakby ten Samson miał być, no, był Bożym człowiekiem, a on już tutaj robił to, co Bóg nie chciał. I tak właśnie jak na przykład był Mojżesz, kiedy w obozie pojawiał się jakiś grzech, to było to zaraz korygowane. Na przykład jak pojawiła się Midianitka, to zaraz Pinechas przyszedł i zrobił porządek. I tak samo jak był Jozue, to kiedy był Achan i zgrzeszył, to też zrobili z tym porządek. <clears throat> I tak sobie właśnie myślę, że my tutaj będąc na obozie robimy porządek z naszym życiem, że to, co nie pasuje, wyrzucamy, oczyszczamy, pozwalamy Panu pracować. I właśnie jakoś wróg przez ten okres czasu po prostu tak zrobił, że już Samson nie widział nic złego w tym, że bierze Filistynkę za żonę. <clears throat> I tak pomyślałem, żeby z nami też nie było tak, że teraz coś dla nas się nie podoba, że teraz widzimy grzech, że oczyszczamy się i jest to dla nas, powiedzmy, obrzydliwe robienie czegoś teraz, bo doznajemy obecności Bożej i żeby po prostu po pewnym czasie wróg nas nie oszukał i żebyśmy nie skończyli jak Samson, który potem już stwierdził, że w sumie to nie jest takie złe. Głównie to, co do mnie docierało, to właśnie to, co usłyszałem wczoraj na wieczornym, jak brat Marian powiedział, że takie jedno zdanie w sumie zapadło mi w głowę, że po tym obozie będzie wielka wojna. Że Pan nas tutaj złącza, zbliża, oczyszcza, czyni piękne rzeczy, których naprawdę niektórzy mogli nie doznawać nigdy w życiu jakichś rzeczy, a niektórzy mogli powrócić do czegoś, a niektórzy mogli jeszcze bardziej się zbudować, że po prostu doznajemy pięknych rzeczy. I tak gdzieś Bóg chroni nas tutaj na tym obozie. Jest założony obóz aniołów, ale to niedługo się kończy ten obóz. I pójdziemy dalej. Jakby wracając czy do pracy, czy do zajmowania się dziećmi, czy do czego tamkolwiek, co robimy. I właśnie, żeby zwyciężyć, żeby pokonać wroga, żeby nie dać sobie zabrać tego, co tutaj możemy doznawać, żeby wygrać tą wojnę z wrogiem. I tak sobie właśnie pomyślałem, Jak zwyciężyć? Można spiętrzyć całe swoje siły i powiedzieć, dobra, teraz zwyciężę. Ja zmarnowałem dużo, dużo słowa z poprzednich obozów i myślę, że mogłem dużo, dużo lepiej wykorzystać i nie mam zamiaru z tego obozu stracić nic. Ani nitki. I niech Bóg mi w tym pomoże. I tak właśnie pomyślałem, że jak to zrobić, żeby tego nie stracić. I Łukasza, 14 rozdział <clears throat> i 26 werset. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim. Pomyślałem, że jeśli skończy się ten obóz i Bóg nie będzie najważniejszy, to wróg nas oszuka, zwiedzie, zabierze, ograbi. Jeżeli skończy się obóz i będzie ważniejsza żona od Pana, albo będzie ważniejszy mąż od Pana, albo rodzice, albo dzieci, albo mój pomysł na chrześcijaństwo, albo moja pożądliwość, albo moje lenistwo, albo moja chęć potępiania się i użalania będzie ważniejsza nad Panem Jezusem, lub wiele, wiele, wiele innych rzeczy, które mogłyby być ważniejsze od Pana. Jeśli to dalej będzie ważniejsze, to jeżeli cokolwiek będzie ważniejsze dla mnie, to zostanę ograbiony i mało zostanie, jeżeli coś. Więc tak właśnie to do mnie docierało, że to co najbardziej tak do mnie docierało, że obóz się skończy i będzie wielka wojna, bo diabeł szaleje, bo wie, że czasu ma niewiele i widzi, że mamy tu piękny czas, widzi, że możemy się tu budować. I żeby to wygrać, to Pan Jezus musi być najważniejszy. <clears throat> Ale też właśnie pomyślałem, że jeżeli Pan Jezus będzie najważniejszy, to nie mam co się bać wroga, bo Pan Jezus jest większy. I jeżeli Pan Jezus będzie najważniejszy, to zwyciężę i wygram, zachowam to słowo, zachowam świadectwa, zachowam wszystko, czym mogłem się zbudować, rozmowy z braćmi czy siostrami, zachowam. Ale jeżeli nie będzie ważniejszy, no to zostanę ograbiony. Amen.